Cześć! W Photoshopie można robić coś długo i dobrze, z dobrym efektem lub coś zrobić szybko i też z dobrym efektem, dlatego ruszam z serią prostych właściwie sztuczek w Photoshopie i będzie to seria, która będzie się pojawić stale na kanale, także dzisiaj zapraszam Was na coś bardzo fajnego, jak zrobić ze zwykłego zdjęcia waszego, czy też jakiegokolwiek właściwie, zrobić bardzo fajny efekt dramatycznego czarno-białego zdjęcia. Nie będzie to zwykłe użycie warstwy dopasowania czarnej i białej, także zapraszam, pokażę Wam, jak to wygląda. No dobrze, kiedy macie już otwarte zdjęcie, albo ja mam otwarte zdjęcie, a Wy tylko oglądacie, to zobaczcie, ja mam oczywiście psa, bo bardzo lubię psy. Ale to nie ma znaczenia, bo możecie oczywiście użyć też człowieka. Mam go na drugim zdjęciu, więc zrobimy to na dwóch, czyli na zwierzaku i na psiaku, znaczy zwierzaku i człowieku. Wiadomo, o co chodzi, przejdźmy najpierw do naszego psa. Żeby to zrobić, żeby uzyskać bardzo fajny efekt dramatyzmu, o którym wspomniałem wcześniej, to są dwie opcje. Jedna to jest taka, że bierzecie sobie warstwę dopasowania, czarno-biały i macie to zrobione, bo zamienia Wam na czarno-biały. Możecie tutaj suwakami sobie dopasować kolorystykę, odcienie i tym podobne rzeczy i to jest taki bardzo łatwy sposób, bardzo szybki, ale też można tutaj niewiele uzyskać tymi suwakami, nie taki efekt, jaki byśmy chcieli. Więc to jest warstwa dopasowania i tak robicie zdjęcie czarno-białe i dodajecie jakiegoś dramatyzmu. Więc to jest numer jeden. Ale ja Wam pokażę lepszy sposób. Usuwam sobie warstwę dopasowania, schowam to okienko i teraz zobaczcie. Jeżeli macie otwarte wasze zdjęcie, to wystarczy, że przejdziecie do menu obraz i wy klikniecie tutaj w zakładkę obliczenia. Pojawi Wam się takie okienko i tutaj macie kilka rzeczy do zmiany, jeżeli chcecie dopasować sobie jeszcze lepiej to zdjęcie. W pierwszej kolejności jest tryb mieszania, nakładka, czy też jakiś inny, który sobie wybierzecie. Ja przesuwając tutaj, jak widzicie, zmienia nam się nasze zdjęcie. I oczywiście możecie wybrać jakiś, który Wam pasuje najbardziej. W moim przypadku ja sobie zostawię nakładkę, bo wygląda bardzo fajnie, ponieważ kontrast pomiędzy jasnymi tutaj odcieniami, a gdzieś ciemnymi jest bardzo duży i bardzo fajnie to według mnie wygląda. Więc zostawię to sobie w ten sposób. I teraz mogę dodatkowo oczywiście zmieniać kanały. I zobaczcie, że zmieniając te kanały zmienia nam się odcień, czy też intensywność czerni i bieli. Więc jeżeli kliknę sobie gdzieś w zielony, to nam się zdjęcie robi ciemniejsze, robi się nam więcej dramatyzmu pomiędzy ciemnymi tonami a jasnymi tonami i odcieniami szarości. Więc jeżeli sobie wybierzecie oczywiście na wasze zdjęcie i według Was będzie to odpowiednie, każde zdjęcie jest inne, więc Wy wybierzcie sobie takie, jakie potrzebujecie na waszym zdjęciu. Co jest ważne, oczywiście możecie zmienić krycie, żeby ten efekt tego całego filtru obliczenia był mniej intensywny. Ja zostawię 100% i najważniejsza rzecz, To rezultat, zróbcie tutaj nowy kanał. Klikacie potem OK. Wasza warstwa powinna zaświecić się na czerwono. W tym przypadku przechodzicie do zakładki kanał. Jeżeli tego nie macie, oczywiście musicie przejść w okno i włączyć sobie tutaj kanały. Pojawi Wam się taka zakładka i w środku macie zaznaczoną Waszą warstwę, będzie to alfa 1 w Waszym przypadku. Więc teraz, żeby zaznaczyć i zrobić z tego zdjęcie takie, które byście chcieli już używać i może dalej fotomanipulować, wystarczy, że zaznaczycie całość, czyli robicie Ctrl A na klawiaturze. Zobaczcie, pojawia się taka ramka, znaczy, że całe zdjęcie, cała grafika jest zaznaczona. Następnie zwykłe kopiowanie i wklejanie. Ctrl C, czyli kopiowanie. Przechodzicie z powrotem do zakładki warstwy, klikacie plusik, czyli tworzycie nową, pustą warstwę i Ctrl V wklejacie wasze czarno-białe zdjęcie. I to właściwie tyle. Na tym moglibyście już zakończyć, ale możemy pójść o krok dalej, by dodać jeszcze więcej dramatyzmu. Wystarczy, że dodamy nową warstwę dopasowania, na przykład krzywe, i tutaj suwakiem tym na dole możemy przesunąć tak, żeby jeszcze bardziej wyostrzyć białe elementy. Nie przesuwajcie tego, nie przesadzajcie z tym, ponieważ zepsuje Wam to detale na Waszym zdjęciu, a tego nie chcecie, więc delikatnie po prostu tym suwakiem możecie sobie przesunąć. Oczywiście nie musicie, to zależy od tego, czy chcecie to zrobić na Waszym zdjęciu. Przejdźmy do drugiego projektu. To będzie właściwie to samo, powtórzenie tych samych kroków, ale na zdjęciu już z człowiekiem, więc zobaczcie. Otwieram sobie zakładkę drugą, mam tutaj pana starszego, który też będzie w takiej samej scenerii, czyli przechodzę do obraz, Obliczenia i zobaczcie, tutaj jest bardzo rozświetlony. Twarz, zniknęły mu detale, więc musimy sobie tutaj jakoś poradzić. Zostawię tą nakładkę, ponieważ według mnie i tak będzie ok. Mógłbym sobie wziąć ciemniej albo na przykład pomnóż, ale tracę wtedy tutaj detale z brody, więc zostawię sobie nakładkę i brodę mam bardzo jasną i mogę pobawić się kanałami. Zobaczcie, że jeżeli wybiorę jakiś ciemniejszy tutaj odcień, to zmieniają mi się też tony na jego twarzy. Wygląda to bardzo fajnie, ponieważ widzimy ciemną, bardzo taką twarz, natomiast broda jest cały czas dość jasna. Klikam nowy kanał, otwiera mi się znowu panel warstw, mamy zaznaczone na czerwono, wybieram kanały, Ctrl A, czyli zaznaczam całe zdjęcie, Ctrl C, czyli kopiuję, wracam na warstwy, tworzę nową warstwę i na tą nową warstwę Ctrl V wklejam nasze czarno-białe zdjęcie. Mamy to wszystko w dramaturgii i teraz możemy, oczywiście nie musimy wejść na przykład w krzywe i spróbować sobie rozjaśnić to zdjęcie. Pamiętajcie o tym, żeby nie przesadzać z tym, ponieważ jeżeli nie zrobicie za daleko, to spójrzcie, w tym miejscu mamy detal zagięcia koszuli. Jeżeli przesuniemy odrobinę za daleko, tracimy, więc nie przesadzajcie z tym, bo nie warto. Jak widzieliście, bardzo szybko można zrobić bardzo fajny efekt, więc mam nadzieję, że Wam się spodobał i jeżeli macie przemyślenia lub macie jakieś sugestie, że zrobilibyście to inaczej, to dajcie mi znać. Oczywiście jak zwykle jestem otwarty na Wasze komentarze, także napiszcie gdzieś na dole w filmie, pod filmem, znaczy będą komentarze, ja chętnie to przeczytam i się wypowiem, jeżeli macie jakieś pytania.
Zapraszam do subskrybowania i do lajkowania kanału, ponieważ jak widzę, że przybywają te liczby, to znaczy, że Wam się to podoba, a chcę tych filmów nagrywać więcej, bo robię to właściwie dla Was. Także ja za dzisiaj serdecznie dziękuję i żegnam się z Wami. Cześć!